Ej, nie zepsuj po koszuli.
No, dwa, lecimy. E, słuchajcie, życzymy wam wszystkiego.
Najlepszego.
Słuchajcie, słuchajcie, spokój, spokój, spokój. Nie słychać nas. Cisza. Niech powie coś Scarlett.
E, kochani, e, z, z samego serca, z centrum Tary, serca, które bardzo głęboko i mocno i silnym rytmem bije dla zwierząt. Po pierwsze, dziękujemy Wam za to, że udało nam się przeżyć cały rok, który na szczęście się kończy. Druga rzecz. Nadchodzi rok walki, ostrej, rok wojownika. Teraz przestajemy wszyscy bić pianę, tylko po prostu walczymy na ostro. Słuchajcie, w tym roku dwa tysiące piętnastym kochamy, aż iskry idą, realizujemy marzenia, wszyscy, nawet najdziwniejsze, te dobre. I każdy, kto ma serce uczciwe, osiągnie swój cel. Wszyscy inni niech się boją tego roku. Każdy, kto ma serce cudowne, kochani, bawcie się, witamy rok wojownika i będziemy walczyć jeszcze lepiej. Spełniamy marzenia. Wszystkiego najlepszego. Dziękujemy, że jesteście z nami.
Brawo!